Tak, patrz, tak, podeprzyj tego konara.
Ale nic nie zrobisz.
Przed tym konarem daj wiosło. Przed, przed konarem daj wiosło.
Brawo!
O.
Odpłyniemy.
To nara. <laughs> Szybko. Ty do przodu, a ja z tyłu. Tam przy moście, nie?
No tak, taka niebieska jak ten, e, niebieska, taka żółta jak tam z tyłu jest.
Dobra.
Przy wjeździe.
Dobra.
No dobra.
To weźcie, weźcie te rowery. Tak se tu poszliśmy z Kordianem na statek. No odbijaj tak, żeby celować. Bardzo szybka to była akcja, przyjechaliśmy i od razu pan Piegza, tak. <laughs> Ja filmuję. Pomyśl sobie, że rąk nie mam. Co się stało, Kordian?
O co tu chodzi z tymi zastojami?
A lewą stroną przyhamuj, wtedy skręcisz. Lewą przyhamuj, patrz. Widzisz? Czy myśmy tutaj? Ja, myśmy tutaj z Justyną wchodzili, tędy. Tak, tak. Pamiętam, pamiętam tą rzeźbę.
Teraz ty prowadź.
Miała być pogoda do opalania i co?
Ja już cały mokry jestem.
No, <laughs> jesteś, jesteś w rzece.
A ty? Ty nie. To chcesz się zamienić wiosłami?
A czemu?
Moje są lepsze.
A tu teraz będziemy przepływać przed tą, pod tą linią energetyczną, pod którą jechaliśmy.
Dobra.
<laughs> Celujesz na to, tak? <laughs> Czekaj. Masz jakiś pomysł?
No czekamy.
Ja nie wiem, czy tamtędy przepłyniemy.
Ale to...
Musimy tam, gdzie oni. Bo tu możemy nie przepłynąć. Tu jest belka. Tam. Albo dobra, maksymalnie z prawej. No i automatycznie płyniemy sami. Z prądem. Chcesz pić?
Jak ty mokry nie jesteś?
Nie wiem, tak się dzieje.
Hmm.
<laughs> Może i jestem mokry, ale szybko schnę. Dobra, ty pedałuj lewym, a ja skręcam. Tu można wyjść, wyjść na siku, jak chcesz.
Przed nami są.
O, tu jest prąd, popłyniemy z prądem. Patrz. Ja bym zobaczył na mapie, gdzie jesteśmy, ale nie ma. Nie ma zasięgu. Płyniemy już godzinę niecałą.
Znosi nas. Wyepcymy na zewnętrzną. Zginiemy. Tak oto zamieszkaliśmy w rzece.
Pomagasz?
No nie. Statek się przewraca. Nie, ej! Kurde, nie rób tak. Nie widzisz, że tutaj z lewej strony możemy się wyepcyć?
No, a
Z lewej.
co z lewej?
Tu byśmy się bulkli, hopie. No ale musimy mieć najpierw pomysł, co zrobić. Przybliż się do tego drzewa i dupc te wiosło, tylko po prostu rękami odepchnij.
Albo obrócić.
Nie obrócisz się, musimy tyłem.
No to mówię, trzeba się cofnąć.
Jeszcze. No odpychaj się od dna.
Jak to? W którą stronę?
Tamtą. Zaprzyj się o dno.
Mm.
Nie to le... nie z tej strony. Dobra, to ty z tej, a ja z tej. Kurwa.
I full. Lecimy full.
Nie z tej lewej.
Nie w tą stronę. A nie, dobra. I do przodu.
Ja się nie znam na pływaniu statkami. To są trudne slalomy.
Teraz wjedziemy tam.
No ale wiedziałeś, że tam wjedziemy. Teraz ciul już. Kurwa. Ja pierdolę. O, o, o. Dobra. Wyprostuj dziób. Jadę. Odbij się od tej gałęzi.
O jebie, kurde. No to gdzie jest ten czas?
Teraz wymyśl, z której strony te konary minąć.
No, z prawej. Który bok?
Jakikolwiek. Ach. Nie wypłyniemy stąd.
Zaprzyj o dno. Tylko, że musimy obaj w tą samą stronę, nie, że ty do przodu, ja do tyłu.
To którą?
Do przodu. O.
I tak, i lampada. Na liście?
No. Kurde.
Dobrze, siedź. Tam, bo ja go chcę nawrócić tą wersję.
O, my was ściągniemy.
Wypłynęliśmy.
No.
I patrz, czy na coś nie płyniemy. Teraz całkiem do prawej, bo zaś utkniemy.
O, sorry. Nie panujemy nad tym.
My też nie. To jest ponad nami. Uważaj, na, żebyś przy, nie przydupił w pana.
No widzę. Uważaj, chodź z lewej.
No będzie szło.
Prawo. Już. No.
Machaj, machaj prawym. Tok, tok.
A nie, le- teraz ja się pomyliłam. Ja się prawie. No.
Wyceluj dziób.
No. Jest. Jest.
Dobra, i płyniemy prosto. Nie, źle, źle, źle. Miałeś tym wiosłować, tym prawym dalej.
Gdzie teraz?
No to jak rzeka płynie prosto, nie?
Miłosz fajnie?
Zajebiście. Tylko go przydupimy. Ty jesteś z przodu, ty musisz się odpychać, Kordian.
No jak?
Normalnie wiosłem, wiosło masz w ręce. Ja z tyłu tak nie umiem, bo mnie, bo nas skręci.
Dobra, poczekamy.
Ręk, ręce masz, ręce, Kordian.
Poczekamy, poczekamy.
Dobra.
Ratujcie też.
Dobra, wbijam między nimi.
A to jest tego, D J.
Prawym.
No.
Naparzaj, naparzaj, na prawym, nie te prawo.
Robię.
<laughs> O. I teraz największy korek mamy już minięty. Lewym hamuj. Dobrze. Puść. Jesteśmy gdzieś w okolicach Rudy Paproć, po, w połowie drogi, w połowie rzeki. Korek się zrobił.
Oni się obrócili, a nas
<laughs> Patrz, tyłem płyną w ogóle wszystkie. I co teraz? Uwaga!
O. To trzeba przemyśleć.
Ale to nas nie, wypychasz nas ten, a tam nie przepłyniemy. Nie, nie, nie.
Weź tak, umiesz się w prawo obrócić?
Że co chcesz?
No.
Ja.
Złap się tego, patyka się złap. O.
Uwaga.
Czekaj, niech oni przepłyną tym zielonym.
Nie, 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 nie.
Ciul.
My przepłyniemy.
To my przepłyniemy, dawaj.
Musimy obok właśnie tak musimy przepłynąć. Musisz się wycofać, odepnij się od tego, tego.
Tu, tu.
Za nimi przepłynąć, tak.
Czemu ty nas zatrzymałeś?
Prosto, no płyń. Płyń.
Czemu nas zatrzymałeś, kur...
Bo tu konar jest.
Ale, ale nie pociągnij za ten, tak weź wiosło i przepłyń, odepnij się od tego
Kurwa.
Trzeba.
konara.
Miałeś konar w ręce, mogłeś nas wycelować. Ty masz bliżej.
No chciałem, a ty mi mówisz, czemu się zatrzymuję.
Nie tak, bo nas pychasz do tego, tam musimy płynąć. Tak, patrz, tak, odepnij od tego konara.
Ale nic nie zrobisz.
Przed tym konarem daj wiosło, przed, przed konarem daj wiosło.
Prawo.
O.
Płyniemy.
To nara. <laughs>
Tu, w prawo, tak?
No prawo, prawo.
Prawo.
Dobra, odbijemy się. Wow.
Lewo. Prawo. Lewo. Nie, prawo.
Według mapy jesteśmy przy Paproci.
Nie jesteśmy.
Na wysokości takiego było przystanek w lesie.
Jest przystanek.
Za kilkaset metrów będzie stacja benzynowa po lewej. Zaraz będziemy mijać chyba most z wąskotorówki. Co takie kurde przeszkody porobili, nie?
Nie wiem.
Ci tutaj co, mieszkają czy co?
Liście.
Dąbu. No i co? A to jest taka huśtawka fajna. Ej. Co tam jest jakiś kłopot z przejazdem?
Nie.
Nie tą, nie tą chyba
A czemu tak się tam zakorkowało?
Prawo.
Mhm.
Lewo.
Prawo, lewo zamula. Kółko różańcowe.
Teraz jak?
Z lewej chyba.
Z lewej to na lewo.
Cześć kaczka! Siul.
Siu.
Jednak nie. <laughs>
Nie, to była zła decyzja.
Musimy wrócić chyba.
Musimy cofnąć.
Zła decyzja.
Jednak właśnie można było inną stroną. Czekaj, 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 czekaj. A przepłyną państwo pod tym konarem, czy raczej nie?
Nie, najpierw tu jest taka przeszkoda.
A, dobra.
Cofaj.
Cofamy.
Cofaj.
Odepchnij się od tego.
I co teraz?
Trzeba się odepchnąć od tego.
Nami?
O, to teraz cofaj. Dawaj. Teraz szybko, szybko.
Odpychaj się od tej gałęzi. Czekaj.
No. Gdzie?
Nie wiem, jakkolwiek.
Tu, tu.
Siul, zaś. Ale przecież my tu w życiu nie przepłyniemy tej rzeki.
No tam trzeba.
Tu w prawo.
Dobra.
Tu.
Tu się nie da przepłynąć.
Złap się tego.
Jak?
No, wypchaj nas tam po prostu.
Do przodu?
No, złap się tego konara tu. Tu, Kordian, tu, tu, tu. O. Dobra. O.
I prowadź.
Tu już chyba nic się nie dzieje złego.
Już na lewo bardziej, na lewo, na lewo.
No to zniesie nas na lewo. Hamuj, dobra, hamuj lewym, hamuj. Hamuj lewym! Ty, to nie jest to, co ona chciała, żeby jej przynieść? Takie, to, to co na nawóz jest te żółte.
Chyba. Już za późno. O, znowu oni.
A ci co? A nie, dopiero tu jest most kolejki wąskotorowej.
Suchy jesteś.
Co ty? Tutaj jest most kolejki wąskotorowej dopiero, a nie tamten.
Ale duży wodospad.
Spadowód.
Bystrze.
Bystrze.
No to znowu oni.
I tyle.
No, ale patrz jaka prędkość.
No.
Wyhamowałeś całą prędkość. Nie.
Dobra, zaraz się wrócimy w drugą stronę, tak.
Nie, nie hamuj.
Jak?
Dawaj, dawaj.
Dobra. No.
No, ty... Siu, co to było? Tak właśnie bulknął się Titanic. Dupa mnie boli od tego fotela już, a ciebie?
Mokry jestem.
A no, gdzie to tam?
Cały. Bluza, spodenki, koszulka.
Nie wiem, gdzieś... Już niedaleko chyba. Tkliśmy.
Na prawo!
Dobrze. Dobrze. Na prawo. A teraz?
Też na prawo.
Uwaga, głowa. I dup. By mi głowę urwało. A mostek. Czemu żeś nie kierował? Nie wiem, czy my tu wysiadamy, czy dalej jeszcze. Niebies niebieska flaga.
Tak mówił?
Ja.
Nie ma.
Nikogo nie ma. Ale płyniemy dalej.
Następny odbiór jest za jeden przecinek trzy kilometra. Dalej?
No dalej chyba, no dalej. To jedynie jest wyjście tam przy tym niebieskim mostku. Tam yy, w parku. Tam gdzie to drzewo jest przewrócone.
Aha. Tu jest przystań.
Śląskie kajaki.
Dobra. Ej, kawa, kawa, tak jak oni. Ja, ja,
Ta baba jest pijana czy co?
Nie wiem się.
Czy jest taka popierdolona?
To może to i to. A którędy pod tym konarem? Gdzie teraz?
Może, nie wiem, przyjrzyj się.
No nie widzę.
Bo tamte utknęły, nie?
No. To chcesz pod?
Chyba pod.
No to pod.
Wykierujesz tam? O! O! Daliśmy radę. Patrz jak, patrz jak tu jest płytko.
Mm. To na pewno ta trampa już nie powinniśmy wysiadać.
No ale wszyscy tam płyną przecież.
No ale wszyscy z innych firm.
No bo ci, kurde, z naszej firmy to popłynęli wcześniej jakoś.
Płytko. W lewo.
Z ciebie się, z ciebie się zrobił bardzo dobry sterownik tej łódki. Porzucony kajak. Utopił się.
A jednak nie.
Przerwa na siku.
Obok fosy.
Prawym, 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 napierdalaj.
No robię.
No z lewej, jedynie z lewej. A tu już jest, jesteśmy przy tym moście chyba, nie? Siu, jak to zrobić, ej?
No nie wiem. Jakbyśmy skręcili, to byśmy dali radę.
No to połóż się. Nie no, przecież dachem przydupimy. No nie, dobra, dawaj, dawaj, kładź się, kładź się, kładź się.
Ała, ała, ała.
<laughs> Bardziej w lewo.
No wiem. O, o, teraz, teraz.
No.
Ja
Siup. Widzę główkę, widzę główkę. O. O Jezus.
Na pewno dla początkujących.
Ciekawe, ciekawe jak ta baba, jak ta baba się tu przeciśnie. No i tu jest ten most.
I te drzewa.
I te drzewa. No ale tych drzew tu jest pełno.
A tam potem wodospad jest.
Będę balansujesz, żebyś beningiem frunął. Leciał.
E, co mam robić?
Dobrze, dobrze.
Tu utknęli chyba. To na prawo.
Dwunasta już jest tak naparza ten zegar. Dzwon w sensie.
Co ty?
Ja dwunasta jest, ej.
A my o której byliśmy? O dziewiątej trzydzieści.
O dziewiątej trzydzieści płyniemy tym statkiem, nie umiem dopłynąć.
To ponad dwie godziny.
No, prawie trzy. Trzy i pół.
O, tam jest jakaś flaga.
Widzisz flagę, to jest... Aha.
No, rejak. My jesteśmy rejak. No, to nasza. To dobrze.
Czyli nie porwaliśmy statku. I tu? Dobra, ty hamuj, a ja pedałuję prawym.
Teraz ja pedałuję, a ty hamuj.
Myślisz, że tu będziemy lądować?
A gdzie?
Tu czy dalej?
Eee, słuchaj, no masz rower, nie?
No.
Macie samochód.
Ale weźmy dzisiaj, czy mamy co tam jechać po te rowery?
To najwyżej was podrzucę, nie?
No to pojedziemy po rowery.
A tam jechaliście lasem czy drogą?
Lasem. No my tu zaraz mieszkamy.
Aha.
Kordian, weźmiesz to. Ja też mam wszystko mokre. Ale mi się dziwnie chodzi, a tobie?
Trochę.
<laughs>